Hold up.
Hejka, witam Was bardzo serdecznie, gorąco w kolejnym odcinku na kanale i zarazem w środowej aktualizacji. E, dzisiaj troszkę dużo e, małych rzeczy e, i dosyć ciekawych, ponieważ nowe wyścigi, e, nowa rzecz w sklepie bonusowym, a dzisiaj jeszcze tak poza e, treścią aktualizacji zobaczymy sobie, co zostaniemy w końcu za to złoto, ponieważ mam dwadzieścia dwa na dwadzieścia cztery, więc no myślę, że będzie to całkiem ciekawe. Są też zmienione chyba punkty kontrolne z powrotem na te stare, ale nie jestem pewna. I coś tam jeszcze jest jeszcze, ale dobra, to zobaczymy potem. I tak, mamy westernowy wyścig Josha. Zobaczmy sobie, na czym on polega. Okej, a więc zobaczymy sobie, czyli mamy tak, ej, fajnie to wygląda. Fajnie. Mm. Czyli tutaj hopski. Okej, slalomik. I serio, fajnie. Okej, czyli slalom. Potem tutaj pewnie też będzie slalom. No jak? A jeżeli zapytacie, czemu jestem na tym koniu i w tym stroju, to dowiecie się tam chyba w przyszłym tygodniu albo jeszcze w tym, bo już nagrałam specjal. Ale chyba muszę jeszcze raz dograć głos, bo to był totalny niewypał, więc... E, więc zaczynamy. trzy, dwa, jeden i go! Okej, także mamy tutaj... I ładnie to wygląda. Nie. Ładnie to wygląda. A mamy zwinność? Oj, tak, mamy zwinność. O nie! Nie! O nie, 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 nie widzę nic. Jeszcze raz, proszę. Dobra, ok, ok, ok. Na spokojnie. Okej, lecimy. Hop. Hop, Boże, nie umiem tym jeździć. Hop, dobra, hop. Ła! Hop, dobra, i tutaj będzie teraz ten slalom, o nie! Dobra, może nie będę w tym mistrzem, ale mam nadzieję, że coś tam się uda zrobić. Okej, i tutaj teraz będzie ten slalom. Oj, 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 nie, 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 nie. Okej, teraz tutaj krzyżak. Krzyżak. Stacjonata, czy coś w tym stylu, bardziej okser, o nie. Hop. O nie! Koniu, przejedź tu.
Okej. No, <laughs> trochę trudne. No jak zwykle tak fajnie. Mm. Trochę trudne, ale myślę, że jest bardzo fajne. Mm, trudno będzie mi na razie wygrać, e, ale dobra, słuchajcie, mm, złoto zostawimy sobie na koniec, a teraz pojedziemy sobie do e, Moorland zobaczyć e, sklep, e, co jest w sklepie bonusowym. E, myślę, że będzie znowu do tego stroju bi-, biwakowego, coś w tym stylu to jest, e, bo no, bo jeszcze tam właśnie brakowało tylko kasku i będzie już cały e, dla postaci, a będzie prawdopodobnie jeszcze dla konia, bo na Instagramie e, mm, ja już wiem mniej więcej, jak będzie wyglądał mm, ten strój. Okej, a więc okej, mamy kask i jest on od osiemnastego poziomu. Okej, mamy jakieś statystyki. Nie jest źle. Gdzie go mamy? Trochę <laughs> Wyglą-, wygląda trochę takie wodogłowie. Taka trochę czapka z daszkiem. No nie wiem, nie podoba mi się tak bardzo. No nie wiem, dla mnie taki może być, ale mógł być lepszy. Mamy jeszcze te interfejsy jakieś. A tam w ogóle się zmieniło coś? Właśnie? W tym, w tym, tym? Nie wiem, czy były te kategorie. Ale na pewno to się zmieniło, że teraz można segregować. W ogóle ja ostatnio jak byłam w Jorvik City Plazy i weszłam do ubrań dla postaci, to miałam konia tam stojącego. W sumie śmiesznie. Chciałabym sobie przejechać jakiś krótki wyścig. Czy rzeczywiście te punkty kontrolne są? To, to? Tak? Tak, dobra. Chcę tylko zobaczyć, bo zaraz ten... Tak, nie, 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 nie są. Czy jednak są te stare? <laughs> Dobra, nieważne, nie ogarniam życia. E, a więc, a więc, a więc, a więc. Okej, kochani, czyli ogarnęliśmy już prawdopodobnie tą aktualizację. Mamy jeszcze jakieś tam zmiany w kawiarni, ale to w sumie nie jest jakieś ważne, chociaż możemy sobie pojechać, nie wiem, do Fortu Pinta na przykład. Tam jest chyba kawiarnia. Chyba, chyba na pewno. Dobra, nieważne. E, nie będę tego ucinać, bo to jest w sumie krótka aktualizacja, ale mówię, że właśnie jest tu dużo fajnych i myślę, że całkiem przydatnych rzeczy. I jeszcze stary quarter horsy i chyba konie Apollosa zostały, Boże, ale różowo, mm, przetransportowane na targ koni. I słuchajcie, za tydzień nowe wodne konie. Czy mogę tu usiąść? Halo? Halo? Nie wiem, wpuścicie mnie? Chcę coś zjeść? Czy tam muszę usiąść? Hmm.
A tu mogę? Tu też nie mogę. Halo! Czemu? No dobra, czyli sobie nie zobaczymy, ale jedziemy z powrotem na rancho, aby zobaczyć, co dostaniemy za złoto. Tup, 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 my już jedziemy, a wy możecie zostawić po drodze łapkę w górę i dziękuję w ogóle za sześćset subskrypcji już ponad na kanale. E, tak jak mówiłam, już mam nagrany specjal, muszę tylko go jeszcze troszeczkę bardziej zmontować i no, nagrać jeszcze raz głos, bo nie byłam praktycznie w ogóle przygotowana, zapomniałam sobie tam pisać najważniejsze rzeczy i było takie, że y, ha, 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 y, i ciągle było właśnie y, przerwanie. E, dobra, jeszcze wam pokażę właśnie, że mamy mm, tutaj dwadzieścia dwa na dwadzieścia cztery. Także dzisiaj zdobędziemy już e, nasz prezencik. Zobaczymy, e, co to będzie. I tak, e, okej, mamy jechać w tamtą stronę, więc jedziemy szukać. E, to na pewno nie będzie ten, bo tam było bardziej w tą, ale mogę się upewnić. Ojej, ja chyba widzę tą skałkę. Czy to, to, to jest ta? Nie, to nie jest ta, czyli to będzie tam. Okej. Tupu, tupu, tupu. To jest taka pierwsza, która mi się nawinęła. Nie, tam jeszcze dalej. Jezu, Star Stable. To to, czy tamto? <sighs> Nie sądziłam, że te kamienie są aż tak daleko. Jest tu coś? Tam jest jeden. Albo tu? Nie wiem, ale jedziemy tu. Wow, złoto nareszcie. Pyk, pyk, mamy jeden. Tam pojedziemy jeszcze, bo zazwyczaj te złotka są koło siebie. Właśnie. Bieru, zbieru, zbieru. Pojawiło mi się jakieś zadanie? Nie. Mm. Ale czemu nie mogę tego... Czemu nie mogę? Chcę zadanie tylko. No, pojawiło mi się zadanie, dobra, okej. Ale zbierzemy sobie jeszcze tylko to złotko, które było gdzieś tu. Halo? Aha, bo to... Nie. A może ja nie mogę już zbierać tego złota, jak już zebrałam wszystko? Czy nie? No, no nie mogę, zobaczcie. Ale beka w sumie. Dobra, nieważne, jedziemy tam. Dobra, jesteśmy już blisko i jestem serio troszkę podekscytowana. Co tam Star Stable za to złotko na, dla nas przygotowało. Mm-hmm, ale góra złotka. <laughs> dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery jeszcze sobie zrobię takie, o, tak żeby mieć tylko no, na pamiątkę. E, dobra. Udało się, prawdziwa z ciebie poszukiwaczka złota. Oto twoja nagroda.
<gasps> O mój Boże! Ojejku! No właśnie to było na spoilerach. Ej, nie spodziewałam się, że akurat to dostaniemy z tego. Ale ładne całkiem to jest. Do jakichś kompletów? Hmm? Nie jest najgorzej. Ludzie piszą, że słaba. Nie wiem, mi się podoba, jest okej. Do jakichś fajnych komplecików. Mogło być lepiej, mogło być gorzej, ale to znaczy, że już nie możemy zbierać złota, prawda? Tak czy nie? A, nie mogę już zbierać, a nie. E, dobra. <laughs> Także to już wszystko z dzisiaj. Mm, nagrody mamy. E, zabawy mamy, e, nowe wyścigi e, mamy. Możecie napisać, jak wam się podoba. A my się będziemy już żegnać, także możecie zostawić łapeczkę w górę i subskrypcję tam na dole. Teraz jak już osiągnęliśmy cel pięćset, sześćset, to lecimy do tysiąca i będzie specjal na tysiąc. Taki fajny, już mam pomysł. E, dobra, także dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Możecie zostawić łapeczkę w górę i komentarz, jeżeli chcesz coś napisać. Także do zobaczenia, do następnego. Cześć!